Na YouTubie masz wielu ludzi, którzy ci mogą pokazać, jak zbudować coś ładnego. A to będzie podzielone na trzy.
Coś ładnego, <laughs> dzięki.
No, znaczy jakieś ładne domy typowo luksusowe takie, żeby wyglądały i tak dalej. Miały taki design. A ten odcinek będzie podzielony na trzy części. Więc wracamy znowu, bo ona nie chce skończyć odcinka. Za bardzo się wciągnęła, to będzie... To będzie godzina...
Wygra dla trzylatka.
To będzie co najmniej godzina 30, żeby tego, że wiecie, nagrania, nie? Znaczy odcinka. Jakby ktoś miał to oglądać. Mateusz się naogląda. Ach, no. Coraz lepiej to wychodzi.
Tak?
No. To jest zawsze, jak masz 122 suby, to ci ogląda tylko dwa, ten, tylko co najmniej 20 masz wyświetleń pod odcinkiem. Jak masz youtuberów, którzy mają na... O, możesz sobie zostawić miejsce na drzwi.
No właśnie zostawiam.
No. Tego, jak masz na przykład Stu po 20, po 2 miliony subów, to on co najwyżej ma chyba 100 tysięcy, czy ten 200 tysięcy tego wyświetleń.
Muszę jakoś wchodzić.
Najczęściej. Albo półtorej miliona, pół miliona, więc.
Spadłam.
Na shifcie nie spadasz z klocków. Jeżeli będziesz bardziej wprawiona, to masz tak, środkowym idziesz W, S, a tym miłym, wiesz, tego to masz A i ten, i wskazuję.
Czym?
Tym palcem masz A, tym masz, no, serdecznym może być.
No, serdecznym.
Mnie w przedszkolu inaczej uczyli.
Miłym.
Więc tak, serdecznym masz A, a znaczy, no tak, A, A, Q, co nie? W, S masz środkowym, a wskazującym masz E, D. Najczęściej.
A jak ja mam wyżej robić?
Musisz się podsadzić. Mamo, wysadzisz mnie pod szkołą. No, musisz, no. O, tak też możesz. <clears throat> Kurde, gardło mnie już tego piecze od tego produkowania się.
Idź się napij.
Piłem. I ten najmniejszy możesz sobie tutaj postawić, wtedy nie wylecisz.
Tak, i też nie przejdę.
No, nie przejdziesz. Chyba żebyś była na wersji 1.11 Minecrafta, to tam masz auto jump. Ten automatyczne skakanie. To dla wielu ludzi, tak jak dla mnie, jest czasem uporczywe, chociaż jest czasem dobre, bo szybciej się chyba z tym wchodzi po schodach.
Jak chcesz, na trzecim poziomie możesz zrobić dach. Czyli na tym, tutaj co dobudowujesz.
Ja chyba jestem na pierwszym.
Nie, jesteś na trzecim.
Tak? A gdzie tu jest napisane?
Bo to masz, patrz, znaczy, bo postać w Minecrafcie jest na wysokość dwóch klocków, co nie? To jest pierwszy poziom, to jest drugi i przez pierwszy nie przejdziesz, chyba że masz moda na zmianę formy, na przykład w ptaka, w kurczaka czy coś. Tutaj masz trzeci poziom, czyli na tym możesz mieć już dach. Chyba że chcesz na czwartym poziomie, wtedy ładniej wygląda zazwyczaj.
Czyli, że tutaj już dach mogę robić.
No.
No to niskie to będzie.
No ja wiem, na czwartym poziomie też możesz. Na każdym poziomie możesz, ale jeżeli byś chciała mieć na przykład na 10. poziomie, czyli na dziesiątej kratce, to byś musiała zamek budować. Bo wtedy to taka wielka sala ładnie wygląda. No weź spójrz w dół. Możesz spojrzeć w dół, kliknąć spację i prawy przycisk myszy, no ale tak też możesz. Spokojnie, ona sobie na odcinkach będzie budowała, co nie? A ja poza odcinkiem, nie wiem, jej nazbieram żelaza. To wtedy akurat będą moje prywatne odcinki na jej świecie. Zaraz możesz spaść.
Wiem.
No. Ona się uczy, spokojnie, ludzie. Trochę kamerkę przycięło, no ale dobra, nieważne. Przechodzi lekko na drugi monitor. Wy jej chyba nie słyszycie, bo ona z dalej od mikrofonu jest w ogóle. Ja raz chciałem zrobić odcinek o tym, o anime, wiesz, polecić jakieś anime i tak dalej.
Ale coś ci nie wyszło.
Tak, bo w tle była muzyka z openingu. <clears throat> No, desek.
Aha, dobra.
Tutaj masz rączkę, ona ci wizualizuje, czy masz deski, czy nie masz deski.
A ja na nią nie patrzę.
Ale ty przecież patrzysz na cały monitor. Ty masz kątem oka nawet.
No powiedzmy. Ja się skupiam na dachu.
No, też może być. Nie no, moja mama chyba po 20 przyjdzie, czy coś.
A tu będzie ciemno.
Dlatego zrobimy pochodnie, one nie spalą ci domu. Do tego musisz mieć mody. No. To czekaj, ja zrobimy, zatrzymamy filmik, zaraz będziemy. No możesz odebrać spokojnie.
Tu by się nudzi.
Tak nudzi mi się. No co, miała być muzyka, nie? Powiedziałeś tacie, że jesteśmy na dyskotece.
Tak, tak.
No.
Bo mieliśmy być.
Tak, ale nam się nie chce. Drętwo by było. Szliśmy.
No, na ostatniej było beznadziejnie.
Tak, bo mnie nie było.
Nie. To nie dlatego.
Smuteczek.
No to idź tam, no idź tam, gdzie robisz tego rzeczy, no.
I co dalej? Do tego.
Tak. Pokażę ci, jak zrobić drzwi. Weź deski. Można też zrobić żelazne, ale to wiesz.
Ile?
Obojętnie. I teraz prawy. W dół. Prawy. W lewo. Prawy. W górę. No. W górę. No. I jeszcze na bok. No, prawy. I masz jedną parę drzwi. Ale ty chcesz dwie, co nie?
Tak, to mogę tutaj po prostu dać od razu?
Tak. No to prawy, no. One się w tej wersji nie stykują jeszcze. Nie złączają się. Nie złączają się. Bo to jest starsza wersja. No i schody jeszcze musisz tak, żeby nie wskakiwać.
Mogę skakać.
Ale tobie to dłużej zejdzie się.
Ale wejdę.
To weź deski. Jezu, ja zaraz spadnę z tego taboretu. No teraz na środek, no.
Tak?
Ale nie jedno.
Jedno czy wszystkie?
W dół. W prawo lub w lewo.
To prawo czy lewo?
Obojętnie. Teraz w lewo. No. W górę.
Tu?
No. Jeszcze raz w górę. I masz 4 schody. Z kamienia też można zrobić. Z żelaza się nie da. Z diamentów i złota też nie. Chyba że masz mody. Tak. No i teraz możesz sobie odejść tam, wiesz, do swojego domku. A jeszcze owiec nie widzieliśmy, a z owiec się robi te łóżko. No. Brawo! Ona mnie zaraz kiedyś zabije. Tylko pamiętaj, to się wszystko nagrywa.
Nie, mam dziś dobry humor.
Mój kolega powinien wiedzieć, jak się wrzuca.
I normalnie wstawiam?
No, tylko, no. Otwórz.
Którym?
Prawym. I są zamknięte. Dobra, czekaj, daj.
Logika.
Daj.
A co, źle zamontowałam?
Tak. Bo to się bo ty chcesz tak, żeby one były bardziej o tutaj tak płasko, co nie?
<laughs> No tak.
Czekaj, tam żeby ci... Pająki są chyba na jeden szerokości, to żeby ci jakiś nie wszedł. Bo cię weźmiemy, wepchniemy na głębszą wodę, jak będziesz umiała grać bardziej.
Tak, tak.
Bo to się za... Kurwa, głupi scroll. Bo to się zawsze bierze lewo, a później prawo, żeby one się tak złączyły i miały o takie ładne otwarcie, nie?
No, to są płytki naciskowe.
Że co?
Taka płytka naciskowa. Jak je sobie tutaj postawisz i wejdziesz, to one ci automatycznie zamkną drzwi i jak ten.
Aha.
Tak sobie szybko otwierasz, wchodzisz i one ci się zamykają. Tylko czasem musisz stanąć na obie płytki.
I co dalej?
Nauczę cię robić pochodnie.
Jej.
Ale mało entuzjazmu.
<laughs>
Czekaj, daj na chwilę.
No może tak, co potrzebuję.
Co?
Co potrzebuję?
A to zaraz. Mateusz będzie miał co oglądać. Więc tak. Idziesz do piecyka.
Do piecyka?
Tak. Potrzebujesz wungla.
Węgla.
Wungl!
On tu ma być, czy coś będziemy palić, czy nie?
Na razie nie. Chyba że chcesz.
Czyli mam wziąć?
Tak. A teraz idziesz do...
Nie.
Albo do ekwipunku, albo do tego tutaj obok.
Do tego tutaj obok, czyli że do tego?
No, tak. I teraz sobie zrób patyki.
Z czego? Z desek?
Tak z desek. Nie z drewna, tylko z desek.
Dobrze wiem.
No dobra, no rób.
<laughs> Jak?
No przecież robiłaś. Przypomnij.
Tu i tu.
Tak. Będziesz chciała, to ci będę mógł zrobić ładną willę.
A co właśnie? A co z ogniem?
No i wchodź tam. No co za ogniem, no.
No jak ogień?
No wejdź w to. Bo ty bez potrzeby wychodzisz.
Jeszcze? No.
Weź patyki na dowolne miejsce, tylko nie na samej górze. No i weź teraz tak wszystkie zrobimy te.
Wszystkie?
I weź teraz węgiel tam, gdzie jest ten, nad patykami. I masz pochodnie. Nie będę klaskał, bo mi później głowa boli.
No bo ty za głośno klaszczesz.
I Luna się poderwie. W pokoju. Prawym. Ją to trzeba jeszcze dużo nauczyć. No domyśl się czasem.
Czego?
Jak wchodzić w ekwipunek.
No.
O nie, godzina minęła.
To twój.
Ja wiem, bo godzina minęła. A ja wyłączyłem tylko powiadomienie na godzinę.
Ja zawsze tylko na godzinę wyłączam.
Wyłącz powiadomienia. Znaczy wycisz. 8 godzin 15 minut. Dobra, na godzinę.
No już jest jasno.
No jest jasno.
No, to co dalej?
No, co chcesz dalej?
No co musi być w domku? Łóżko.
No tak, a możesz nawet przenieść te rzeczy z podwórka. Tylko w skrzynce nie ma...
Co?
No. Raz, dwa, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Chyba ci się zmieszczą wszystkie rzeczy ze skrzynki. No musisz ją przenieść. Nie?
Skrzynkę?
Tak, do domku. Żeby nie siedziała taka smutna.
A jak ją przenieść?
Musisz ją rozwalić. Siekierką będzie szybciej.
No i dobra, idź do domku. Prawym.
Wiem. Mama. Czego się uczymy?
Czekajcie, ja więc. Okej, mamy jeszcze mniej więcej 4 minuty. Dobra, mamy, ja jak mówiłem, mamy około 6 minut, bo moja mama wraca do domu, a my musimy podejść do sklepu. No. Teraz co robisz?
No, łóżko miałam robić.
Przenosisz. No to weź E. Po co wyszłaś?
A dobra.
Na razie łóżka nie, bo jeszcze owiec nie widziałem.
No ja też nie.
To ci znajdę.
Tak, tak.
No. Lusia, cicho. Nagrywamy. Zula się wciąga. No, jak chcesz, to możesz szybciej shiftem. Ty przytrzymujesz shift i klikasz na to. Z moją mamą bym nie chciał nagrywać.
Dlaczego?
Bo by się od razu wkurwiła i by było, ja w to nie gram, a poza tym ona nie lubi grać w gry ani nic. Przykrość. Wiesz, że nie musisz tak, aż tak wszystkiego, no ale spoko.
Będę mieć więcej miejsca.
No i teraz idziesz po piecyki i po workbench. No przez jedną kratkę się przeciśniesz, no spokojnie. To jedno kilofem, a to drugie siekierą możesz rozwalić.
To kilofem.
Tak, a w sumie to musisz kilofem, bo ci nic nie wypadnie.
A to siekierą.
Może być siekierą, możesz łapką. Pamiętaj, do jaskini ja cię będę wysyłała z potworami, żebyś się pobawiła.
Tak, tak.
No. Dobra, ty to postawisz i już ten, kończymy odcinek.
Postawiłam.
No i dobra.
<laughs>
<laughs> Tylko pamiętaj, jak będziesz sama ten grała u siebie, to się szybciej nauczysz.
Tak, tak.
No, nie będziesz grała, nie?
Nie.
Dobra, to my kończymy ten odcinek. Ja ją jeszcze tutaj zaciągnę przed monitor. Tak, jeszcze 6 razy. Albo...
Żeby się nudzili.
No właśnie, bo my się często nudzimy. Ona się drze znowu. Dobra, to my kończymy. Ja was pozdrawiam.
Pa.
Mateusza pozdrawiamy.
Nie.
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 Sonder.
Dobra.
No i dobra.
Może być.
Tylko ona nie będzie <laughs> oglądała, dobra, nieważne. To my was pozdrawiamy i cześć.